Przedstawiciela.
A my, Związek Podhala na rzecz Doliny Soły, piękny obraz naszych Gorc, żeby nigdy o nas nie zapominali i zawsze do nas przyjeżdżali. Serdecznie.
Zapraszamy Dolinę Soły do poczęstunku, do stodoły. Oczywiście później wszyscy mogą się iść częstować. E, można tam przy kole gospodyń wiejskich, które przygotowały potrawy, kupić sobie regionalną płytę porębiańskiego zespołu e, Ocalić od zapomnienia. Polecam tutaj później na pewno e, włączymy tą płytkę do posłuchania. A teraz jeszcze na, na scenę przygotuje się do wejścia zespół Turbacyki Gorce z gminy Niedźwiedź.
Ja jeszcze chciałbym dopowiedzieć, boście się pięknie tak chwalili na początku, żeście tu byli, tam żeście byli, no i fajnie, żeście ku nam przyjechali. Ale powiem wam, że my też mamy zespół.